Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Bedwars. Słuchajcie, ja tu jestem już, jak sami widzicie, w lobby, no jeszcze może nie na Bedwarsach, ale zaraz sobie wejdziemy do portalu. To ja dołączyłem na serwer CubeCraft i patrzcie, tutaj sobie wchodzicie do tego portalu. O. I widzicie, jesteście na Bedwarsach. Dokładnie tak, no, Bedwarsy może nie są aż tak łatwe jak niektóre gierki tutaj. Dobra, pierwszy. Dobra. Czekajcie. Kurde, jak oni w żenującym tempie to zbierają. Dobra, nieważne. Wchodzimy sobie tutaj do tego ziomka, kupujemy wełnę, kupujemy sikirę, kupujemy miecz i idziemy po diaksy, kurde. Ty, gdzie ja wełnę wyrzuciłem? Kurde, Stefan. Chodź. Aha. Nie wiem jakim cudem. Tu są nasi, no nie? Tutaj tak? Dobra. To już wiem, jak to robić mniej więcej, okej. Dobra, tyle tego żelaza wystarczy. Wełna, miecz, siekiera mam. Dobra, widzę tam diaksy, ale nie wiem, czy mi potrzebne, czy nie. Najwyraźniej na razie... Nie, potrzebne mi diaksy, dobra. To idziemy tu, widzowie, poczekajcie. Dobra, 5 diaksów. Jesteśmy żółtą, dobra. Tylko wiecie co, ja się może lepiej obuduję. Kurde, czekajcie, czy ja mam chyba normalne pole widzenia, ja go nie lubię. Wolę jakieś inne, czekajcie. Ustawienia. Jest tu pole widzenia. A, ja wiem. Dobra, już niech zostanie takie, jak jest.
I uwaga, uwaga, uwaga. 10. Dobra. Teraz trzeba szybko spadać do bazy, żeby nas tu kurde... No nie! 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 Kurde, no właśnie nie przepadam za tym, że ciągle wpadam do tego voida i to jest tak denerwujące, widzowie. Że nie mogę sobie tych diamentów na spokojnie pozbierać, tylko kurde, zawsze musi być w czymś problem. Albo to, albo tamto i to tak wiecie, jak to jest. Głupie to trochę. O kurde! No i dedłem oczywiście. Janko noob, no nie widzowie, prawda? Janko jest noobem mega wielkim. No wiecie, no ja nie umiem za bardzo grać w Minecrafta. No znaczy się tak... Ja zacząłem w bardzo późnym wieku grać w Minecrafta w porównaniu do niektórych. Ja naprawdę mało grałem w Minecrafta. W sensie wiecie, czas, jeśli chodzi o taki, czy ile lat gram, no nie, no to ja gram zaledwie od 3 lat. A niektórzy tu grają, nie wiem, już od 7, 6. Oj, oj. To jest ten typ. Trzeba go dojechać. Chodź tu, co się boisz, co się boisz, co? Dobra, łatwo. Kurde. Elo, mordo. Patrzcie, widzicie, boi się. Nie, nie gadaj, że ja jestem... No właśnie, ja chyba byłem w ich pułap ten. Gdzie są żółci? Tam, dobra.
Dobra, nara. Ziomy. Dobra, oni się chyba na mnie uwzięli. No. Oni tu widzę ostro. Na ostry temat tutaj, kurczę, działają. Czekajcie, powiedzcie, że ktoś zostawił w skrzynce. Jest! Diaksy ktoś zostawił, dobra. To ja ukradnę mu te diaksy. I kupimy sobie diamentowy miecz. Kupimy sobie jeszcze firebola jednego. Dobra. Kupujemy trochę tego. I dwa fireballe. Ważne, że... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Teraz jest świetna okazja. Dobra. Macie fireballem. Dobra, czekajcie, tak trzeba teraz się z nimi droczyć. Widzicie, bo ktoś idzie nam do bazy. Teraz patrzcie. <laughs> Jej, spadł do Voida. Dobra, łatwo, łatwo. Z tymi typiarzami. Dobra, już się przestraszyłem, że ja tu spadnę. Gdzie tam są diaksy? Kogo nie ma? Chyba nikogo. Dobra. Biorę i uciekam. Właśnie widzicie, po to są te fireballe na Bedwarsach. Nie wiem, dlaczego ja się zawsze stresuję, jak jestem nad tym Voidem. Że jak chodzę po tych supach, które oni wybudowali, no nie? To tego się właśnie najbardziej boję. I od razu sobie enchantujemy serduszka. Nie wiem, o co chodziło, ale dobra, nieważne. To nie jest chyba istotne, no nie, widzowie?
Dobra, idziemy po Ojoj. Siema, mordo. O, boi się ktoś, tak? Dobra, poczekajcie, bo tu idzie jeszcze ktoś z jego drużyny, więc trzeba chyba lepiej uciekać. No dokładnie. Czekajcie, mam jeszcze jednego fireballa. Dobra, idziemy. Idziemy na nich. Dobra, tam jest baza czerwonych. Nie! Co ja zrobiłem? Widzowie. Widzieliście, co ja teraz zrobiłem głupiego? Ja nie mogę, nie wierzę w siebie sam, kurde, co ja... Jak ja mogłem taką manianę odwalić, kurde, no. Dobra, zenchantowało mi mieczyki. Dobra, teraz żarty się, widzowie, skończyły. Wkurzyłem się teraz. Idziemy im rozwalać wszystko. Nasze łóżeczko jest obudowane? Żyje? Nasze łóżko chyba żyje, dobra. Ale ty jesteś z naszej, typiarz. O, diaksy. To ja idę po te diaksy. Ale widzę, że on się bije z czerwonym. Tego ja tutaj, patrzcie. Idziemy do niebieskich. Tu jaki oni se tunel wybudowali. Dobra, ja lepiej w to nie będę wnikać. Ojoj. Ten typ chyba mnie nie lubi. Ojoj, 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 dostałem, dostałem, dostałem. Trzeba spadać. Siema, mordo. O, ma jedno serduszko, trzeba iść po nią. Czy tam jego. Skina ma jak on. Dobra. Jest! Spadła do... Czy jesteś z naszej? Dobra, jesteś z naszej. Jezu, już się przestraszyłem, że ktoś z tej drużyny przyszedł w zamian mnie... Nie. W zamian mnie utłuc. Wiecie, o co chodzi, no nie? Za to, że utukliśmy... O! I uwaga, widzowie, czy zaraz zrobię... Mam nadzieję... Nie! Dobra, mam nadzieję, że uda nam się zrobić wina. Na razie zakaszam diamenty i trzeba lecieć tu.
Dobra, idziemy jeszcze pod jaksy. O, idzie nasza mistrzowska, kurde. Tutaj patrzcie. Pani, ona, z którą walczyłem. Łatwo. Dobra. No, widzowie. Jest nasz builder. Siema, siema. Dobra, idziemy, posłuchajcie, tutaj te żelaza i różne takie tam rzeczy. I teraz tak, fireballe. Hop, mieczyk diaksowy. Dobra. Fireballe. Dobra, widzowie, idziemy im rozwalić konstrukcję. Dobra, i uwaga, czy zwyciężymy, ciekawe, na tych Bedwarsach. Dobra, dostała. Dobra, zadajemy jej tak krytyczne ciosy, że patrzcie, sobie nie daje rady ten ktoś. O, widzicie, jak się boi? Widzicie, jak się boi? Czekajcie, czekajcie, trzeba ją zrzucić do Voida. Czy tam go. Dobra, patrzcie. Dobra, widzę, że ona już się odważyła chyba walczyć ze mną, tak? Chodź tu, kurde, co? Co zadzierasz, co? Nie. No kurde! Nie wierzę. Ale dobra, chyba zaraz powinniśmy wygrać, jeśli dobrze wszystko pójdzie. Taką mam nadzieję, tylko nie wiem, czy do końca dobrze to pójdzie, bo patrzcie. <gasps> Czy ja biorę... Ojojoj. Ja biorę to wszystko, widzowie. Jakieś kamienne miecze jeszcze, dobra. Czy wiecie co? Poczekajcie, ja może schowam te kamienne, bo one są chyba na wypadek, gdyby ktoś zginął. Drewniany też schowam. To też i to też. Dobra. Jest... Tak to jestem git. I trzeba załatwić tą. O, dobra, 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 ziomki. Tak się bawimy. Dobra, ja sobie patrzcie, co tu robię.
Zaraz ktoś zginie sobie w wodzie. Kto się chce pobawić ze mną? No, kto? Zapraszam, kurczę, takich lamerów. Dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Elo, mordo. Dostał, dobra, dobra. No chodźcie, chodźcie. Widzicie? Rozwaliłem im przejście. Dobra, tylko trzeba dokończyć tę rundę, bo zostały już dwie drużyny. Chyba te pozostałe zostały wyeliminowane, tak mi się wydaje. Tylko jeszcze tych dwóch ziomków tutaj, oni mnie strasznie wkurzają. Dobra, wiecie co, ja idę sobie chyba po to złoto. Aha, dobra. Tak, zdecydowanie trzeba iść po fireball. O kurczę, szkoda czasu marnować, widzowie. Oj, oj, dobra, pomału. Będziecie tu, kurczę, wyzwanie to wszystko zrobić, bo kurde, rozwalili. No i co teraz, no nie, widzowie? Idziemy szybko. Dobra. Jest. Jeszcze trochę wełny. Diaksowy miecz. I teraz tak, jeszcze patrzcie. 20 sztuk złota i jesteśmy uzbrojeni. Jej! Mamy totem. Nie! O kurde. Widzowie, ratunku. Trzeba mega szybko uciekać. Do góry. Dobra. O, widzowie. Nawet nie wiecie, jaki to jest stres tu przeżywać to wszystko. Dobra. Jeszcze jeden typ został. I uwaga. Zwyciężymy. Jestem tu na górze. Trzeba go rozwalić.
Tam jest, dobra. Idziemy po niego. Patrzcie, on się boi, on się boi. Dobra. Ty dobra, ty jest sprytny. Chodź tu. Czekajcie, trzeba go dogonić. Jest! Wygraliśmy, widzowie! Hurra! Jest, wygrana na Bedwarsach. Dobra, łatwo, łatwo z takimi typami, kurde. Nie! Ej, nie, ja nie chcę wejść do Bedwarsów. Dobra. Nie, nie, nie. Nie. Nie wchodzę do Bedwarsów. Nie, ja muszę spaść. Close. Aha, dobra, tu o to chodzi. Leave game. Dobra. No to słuchajcie, udało się wygrać pierwszy raz w naszym filmie na Bedwarsach. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i cóż, słuchajcie, jak sami widzieliście, naprawdę bardzo fajnie, że się nam udało. Jestem bardzo szczęśliwy i dumny z siebie przede wszystkim, że wykonałem coś takiego. Bo wiecie, ja ogólnie niedługo gram na tych Bedwarsach, dowiedziałem się o nich bardzo niedawno. I słuchajcie, no mamy pierwszą wygraną, jak sami widzieliście, naszą taką, no, słuchajcie, przyjemną rzecz. Więc ja tutaj, patrzcie, sobie skakam z wami na pożegnanie po liliach wodnych. Wygraliśmy, udało się, więc słuchajcie, do zobaczenia, subskrybujcie, cześć!